Hello, Mazzz z tej strony i witam was w moim kolejnym filmie, którym chciałbym co nieco pomówić na temat Terrarii. A mianowicie, tak, dobrze widzicie, jestem znów, znaczy wracam de facto znów do grania w tąże grę, gdyż nie wiem, czy pamiętacie, ale poprzednia moja seria, no tak powiedzmy, że w pewnym momencie została ucięta. Było to spowodowane tym, że po prostu w Terrarię odechciało się grać zarówno mi, jak i moim kolegom, z którym graliśmy, czyli tutaj mam na myśli oczywiście Echo i Geralta. I niestety, tak jak mówię, wtedy nie chciało już nam się po prostu ciągnąć tej serii na siłę. Ona już pod koniec zresztą, mam wrażenie, była taka robiona e, na siłę i nie chciało nam się po prostu tego kontynuować potem. Dlatego od ponad chyba roku nawet już nie pojawił się żaden materiał dotyczący się Terrarii. Jednakże ostatnio mają zajść nowe zmiany w tejże grze i one zajdą dokładnie trzydziestego czerwca. Oznacza to, że będzie właśnie wtedy duży update do Terrarii, mianowicie update jeden kropka trzy. Ten update już jest zapowiadany od bardzo, ale to bardzo dawna. Od długiego czasu też nie była znana też jego data w ogóle wyjścia. Dopiero, nie wiem, od niecałego miesiąca w ogóle wiemy, że tą datą jest właśnie trzydziestego czerwca. I właśnie w związku z tym, że tym nowym trailerem, który wyszedł dzisiaj naprawdę, on do-, ledwo co wyszedł dopiero, który pokazuje wiele z tych nowości, na pewno nie wszystkie, i pokazuje, jak dużo w tej grze będzie, można będzie teraz zrobić i jak bardzo ona zostanie u-, ulepszona, dodane achievementy, dodane możliwość ko-, tworzenia własnego serwera przez Steam, dołączania potem swoich znajomych, więc naprawdę wiele opcji dzięki temu dojdzie, bardzo pożytecznych i miejmy nadzieję, że update będzie wielkim sukcesem, że ja zresztą tak przewiduję, że będzie bardzo ciekawą rzeczą, którą spotka tą grę i bardzo chętnie wrócę do niej właśnie wraz z nadejściem tego update'u. Jednakże nie będę chciał zaczynać serii od nowa, gdyż nie widzi mi się znowu, nie wiem, przez jeden odcinek na przykład eksplorować tylko i wyłącznie cave'y, patrząc na to, a jak już to widzę już setny raz, o kamień, o na przykład ametyst, o grzyb i tak dalej, nie? Że nie będę udawał tu ekscytacji, bo jej nie ma. Dlatego chciałbym przeżyć z wami, że tak powiem, te nowości, które przyniesie nam update jeden kropka trzy. I mam zamiar zacząć na nowym świecie, to fakt, ale mam zamiar zacząć postacią, którą obecnie mam, wymaksowaną, taką, że już de facto nie mam co nią robić i będę za pomocą jej i przedmiotów, które już zdążyłem zdobyć, stworzyć nowy świat. Kompletnie, bo dojdą też nowe biomy, dojdzie też nowe, duża, duża ilość surowców, wiele nowości jest związanych właśnie z generatorem mapy, I ja nie chcę ich ominąć, tworząc oczywiście filmy dla was. Mam nadzieję, że seria okaże się sukcesem i że pomysł wam się spodoba, że zacznę grać na nowym świecie, ale postacią już, którą mam wymaksowaną. Jest to właśnie ta postać. Wcześniej grałem właśnie tą postacią. Ja ją oczywiście nadal mam. Nadal mam nawet świat Let's Playu, na którym kręciłem. Na, Let's Playa, na którym kręciłem. Świat, na którym kręciłem Let's Playa. Ludzie, zaplątałem się. I tą postacią będę sobie grał. Mam też dużo światów, ale to, to nieważne. I mm, przejdę teraz na świat, na który obecnie mam taki rozwinięty dość mocno. Dobra, tak więc witam was na moim świecie, na którym na co dzień sobie grałem w Terrarię, poza Let's Playem, bo do Let's Playa, jak już możecie, mogliście się domyśleć, miałem osobny świat. I jesteśmy akurat w moim domu. Tak jak widzicie, lubię budować na bogato i wszelkie różne style mieszać ze sobą. Oczywiście, no, w granicach rozsądku, tak? Czyli jak jest jakaś złota przestrzeń, to tam są tylko złote rzeczy, jakieś lodowa, to są tylko lodowe, a jakieś taka przeciętna, to są tylko przeciętne rzeczy. Zawsze chciałem mieć dom w postaci przystani, no i powiedzmy, że ten, że to tak wygląda. De facto, no, jakaś kaczka tam jest w oddali. Jak widzicie, też dawno na tym świecie nie grałem, bo są tu nawet ozdoby świąteczne. No, czyli grałem trochę na święta, a od tamtej pory praktycznie nic tu się takiego większego nie zmieniało. I cóż, jest to tylko część oczywiście mojego świata. E, mogę wam pokazać mniej więcej na czym, na, na jakim świecie ja się, mm, na jakim świecie ja rozwijałem moją postać. To jest arena, mm, na której zazwyczaj walczyliśmy z falami świątecznymi, halloweenowymi. Ja oczywiście materiałów z tego niestety żadnych nie mam. Niestety. Z różnych powodów. Między innymi dlatego, że mi się też po prostu nagrywać nie chciało albo przepadły. No różnie to bywało. Ale oczywiście będę starał się to nadrobić. I to jest główna część mojej mapy. E, jakiś lag, wow, jakiś mega lag mnie złapał. I to jest główny dom. To jest dom, który rozwijał się tutaj od bardzo, bardzo dawna. Jest to tak zwany hotel dla N P C-ów, prawda? Czyli tutaj nasi N P C-towie będą sobie mieszkać. Jest on wbudowany tak właśnie fajnie w, w ziemię, tak? Bo tutaj właśnie były takie tunele i wykorzystaliśmy właśnie ten, ten kształt tego terenu właśnie, żeby stworzyć tutaj takie oto cudo. Tam na dole jest dalsza część tego hotelu. Um, oczywiście nie grałem na tej mapie sam. Ta część na przykład należy do Echo, który tutaj budował swoją bazę. Może nie będziemy mu tam wchodzić, a tutaj niżej zaś znajduje się domostwo Ge- Geralta. Yy, gdyż nie tylko razem graliśmy w Let's Playa, ale również graliśmy tak na luzie.
Jeszcze jest tutaj domek innego znajomego. Tak, mm, tak więc nie graliśmy tylko we trójkę. Troszkę farm na dole. Tak więc taka przeciętna mapa. I w sumie mm, zbyt wiele ciekawych rzeczy już de facto tutaj nie ma. No może taka ciekawostka na temat tego mostu, bo pewnie co bardziej, co, możecie zauważyć, że dość dużo nagrobków tutaj jest. A no, ten most ma bardzo wspaniałą historię, ponieważ on tutaj już istnieje chyba ze trz-, jak mnie pamięć nie myli, ze trzy lata chyba już nawet. On trzy lata temu został tu zrobiony i on nadal jeszcze istnieje. Nadal na tej samej mapie gramy, która jeszcze wyszła, przy-, która jeszcze została stworzona przed update'em jeden dwa. I na tym moście bardzo dużo walczyliśmy, właśnie też z Geraltem i z Echo. E, walczyliśmy z stworami, w sensie z bossami. I wyniki tych walk, jak widzicie, hmm, prezentują się na prawo i lewo. Em, bo te monstra były dość wtedy potężne, wtedy jeszcze nie mieliśmy narzędzi typu na przykład ule-, lecząca zbroja czy coś takiego, więc po prostu męczyliśmy się z nimi. I wtedy nasze postacie nie miały pięćset życia, tylko czterysta, więc no były to stare, dobre czasy. No ale dobra, po co ja idę na prawo, skoro tam nic nie ma? Wróciliśmy do mojego domku. No i to jest w sumie cały świat, na którym my się rozwijaliśmy, w sensie nasze postaci. Niestety, mm, prawda jest taka, że jedyną, jedyną osobą, która ma swoją postać tak wymaksowaną, jestem ja. Ani Echo, ani Geralt swoich postaci nie mają, bo zostały albo skasowane poprzez reinstall systemu, albo przez przypadek. No z różnych powodów oni swoich postaci niestety nie mają. Ja bardzo nad tym ubolewam, ale spokojnie na-, zaradzimy temu. Mam nadzieję, że chłopaki się zgodzą i im postacie wymaksujemy bardzo szybko w przeciągu najbliższych paru dni, dzięki czemu będą mogli razem ze mną nagrywać filmy oczywiście. I będziemy mogli razem odkrywać, co nam przyniesie update jeden trzy. A tak jak mówię, nie chcę nagrywać na tej mapie, ponieważ na tej mapie nie będzie wielu rzeczy, które będą na zupełnie nowej mapie. I na zupełnie nowej mapie mam zamiar stworzyć oczywiście nowy dom, nowe mieszkania, będą nowy hotel dla N P C-ów, nowe miejsca ciekawe do odkrycia na pewno też znajdziemy. To wszystko będzie nowe. I część z tych rzeczy pewnie będziemy przenosić z tego świata, mm, bo nam się przydadzą, chociażby jakieś materiały budowlane podstawowe, tak, no bo raczej nikt nie będzie, e, kopał z-, od nowa kamienia, czy tam, czy zdo-, wydobywał drewna. No ale to się jeszcze zobaczy. Jakoś to zorganizujemy sobie, żeby przygotować się na update jeden trzy, gdyż, tak jak mówię, no jest to dość duże wydarzenie, bo update'y do Terrarii nie wychodzą na co dzień. A jak już wychodzą, to jest to coś wielkiego. Dlatego nie chcę tego ominąć. I nie chcę też zaczynać tego od nowa, głównie z jednego powodu, bo n-, tak jak mówiłem chyba już nawet, nie chce mi się po prostu wydobywać tego wszystkiego od nowa. Tak, ja już tutaj, widzicie, dużo osiągnąłem. Mam swoją postać, która i-, ma idealny setup. Ja jeszcze mam taki setup dla maga idealny, nie? I więcej mi do szczęścia na razie nie potrzeba.
O, proszę, już tam mamy pełnię księżyca, to umiera jakiś e, wilkołak. Chyba gdzieś tu po lewej, tak jest. <laughs> E, I mając ten setup, który mam, będziemy odkrywać, co nam przyniesie nowego Terraria. Będzie też nowy tryb gry, czyli będzie jakiś expert mode, tylko nie wiem, czy to będzie też do odblokowania jak tutaj hard mode, czy będzie po prostu jakieś poziomy trudności, tak jak większość gier ma, że ustawiasz sobie easy, medium, normal, czy coś takiego, więc zobaczymy, jak to będzie. My oczywiście weźmiemy sobie prawdopodobnie najtrudniejszy, no bo Terraria nie jest trudną grą. Znaczy nie, no jest, czasem jest stanowi wyzwanie, ale to jest właśnie fajne właśnie w tej grze, że nie jest nudno. I że są fajerwerki. <laughs> Mogę wam też tak pokazać, jak mniej więcej ta arena działa. Jeżeli się nie mylę, to ten przycisk... Tak, ten przycisk uruchamia całą arenę. Znaczy całą, to jest większość, te, większość areny. No jeszcze mamy tutaj statuy do respienia tych, respienia many i tak dalej. To jest dla mnie dobre, kiedy na przykład tak nawala się z jakichś broni magicznych, tak? I jak wokół ci coś lata. Więc um, arena jest dość dobrze, wydaje mi się, zbudowana. Bardzo nam dobrze służyła w walkach i kto wie, czy jakiś materiał też z niej nie nagram, no bo w sumie ja nie mam zamiaru porzucić tego świata w związku z wyjściem nowego update'u. Tylko mam zamiar rozpocząć grę na nowym świecie, ale tą postacią, którą teraz widzicie. Jak to się skończy? No mam nadzieję, że wam pomysł się spodobał, że chętnie pooglądacie również Terrarię i że razem z nami chętnie poodkrywacie, co nowego update przyniósł. A póki co, bez zbędnego już przedłużania, dziękuję za uwagę i teraz jeszcze też zobaczę, czy następny materiał będzie z przygotowań do update'u jeden trzy, czy to będzie już po wprowadzeniu update'u jeden trzy. To jeszcze zobaczę. Jednakże jak już będę wiedział, to wy oczywiście pierwsi się o tym dowiecie poprzez już film opublikowany na YouTubie. A póki co chciałem wam tylko, was tylko przygotować na to, co planuję ze względu na nadcho- ze względu z nadchodzącymi zmianami. Tak więc dziękuję za uwagę, trzymajcie się i cześć.